W ostatnim odcinku mówiliśmy o tym, kim jest prawdziwy lider i jaka jest jego filozofia. Zrozumieliśmy też, że naszą rolą nie jest wyręczanie, ale wspieranie. A dziś przechodzimy do czystej praktyki, czyli tego, jak konkretnie zająć się nową osobą oraz jakie zasady warto z nią ustalić i co zrobić, żeby jej startowy entuzjazm, ta piękna energia, z którą wchodzi do biznesu, nie wypalił się po dwóch tygodniach. Pokażę Ci mój sprawdzony system, który buduje zaangażowanie i samodzielność od pierwszego dnia działania. Cześć, z tej strony Emin Akdogan. Jedną z najważniejszych lekcji, jakich nauczyłem się w tej branży, to nigdy nie mierz innych swoją miarą, bo to, co dla Ciebie było łatwe, dla kogoś może być barierą nie do przeskoczenia. No i odwrotnie, to, co dla innych może być proste, dla Ciebie może być wyzwaniem. Tak naprawdę każdy człowiek jest na innym etapie życia, ma inne doświadczenia, inne lęki, inne motywacje, inne potrzeby. Dlatego prowadzenie nowej osoby wymaga od nas ogromnej uważności i empatii. Twoim zadaniem jest jej dać dokładnie to, czego ona potrzebuje na danym etapie, ani mniej, ani więcej. Celem jest, aby osoba cały czas była w entuzjazmie, zmotywowana i wyposażona w narzędzia, żeby potrafiła poradzić sobie w konkretnych sytuacjach. Kiedy zaczynamy działać w marketingu sieciowym, robimy to zawsze pod wpływem emocji. Jesteśmy czymś zainspirowani, porwani wizją, załapaliśmy zajawkę. Emocje są naszym paliwem na start, ale te emocje mają bardzo krótki termin ważności. One szybko się wypalają. Dlatego zapamiętaj tą kluczową zasadę, że emocje startowe nowej osoby mają ważność maksymalnie tydzień lub dwa. Jeśli w tym czasie nie pomożesz jej osiągnąć pierwszych małych sukcesów, jej zapał niestety zgaśnie. Tylko małe sukcesy produkują kolejną dawkę energii do dalszego działania. To one powodują, że ktoś chce dalej poświęcać swój czas i uwagę na rozwój w tym biznesie. Dlatego czas to klucz. Twoim zadaniem jest jak najszybciej przekuć ten początkowy entuzjazm w konkretne, namacalne rezultaty. Zanim jednak zaczniecie działać, usiądźcie i ustalcie jasne reguły gry. To jest coś, czego praktycznie nikt w tej branży nie robi, a co według mnie jest kluczowe, ponieważ to pokazuje Twój profesjonalizm, buduje wzajemny szacunek i sprawia, że obie strony wiedzą, czego mogą od siebie oczekiwać. I oto zasady, które ja zawsze ustalam z każdą osobą, z którą decyduję się rozpocząć współpracę. Pierwsza zasada to zasada czasu. Ja zawsze mówię wprost, słuchaj, daję Ci swoją największą wartość, jaką mam, czyli swój czas. Tego samego oczekuję od Ciebie. Jeżeli ja jestem dla Ciebie dostępny i obecny, chcę, żebyś Ty również dawał swój czas na naszą współpracę.
Druga zasada to zasada zaangażowania. Daję Ci pełne zaangażowanie i wsparcie, niezależnie od tego, na jakiej jestem randze. Jeżeli umawiamy się na działanie, możesz na mnie liczyć, ale tego samego oczekuję również od Ciebie. Najpierw ja daję, potem wymagam, nigdy odwrotnie. Zasada trzecia to zasada szacunku. Szacunek do siebie wzajemnie, do swojego czasu, do swoich lepszych i gorszych momentów. Po prostu szacunek do siebie jako do ludzi. Czwarta zasada to zasada prawdy. W naszej współpracy nie ma miejsca na półprawdy i kłamstwa. Jeżeli czegoś nie zrobiłeś, powiedz wprost. Słuchaj, naprawdę miałem gorszy dzień, nie chciało mi się, odpuściłem. To jest o wiele lepsze niż jakieś wymówki i zmyślanie historii. Piąta zasada jest zasadą działania na sto procent. Robimy wszystko, co się da, żeby osiągnąć cel. Nie odpuszczamy, nie robimy tego po łebkach, nie byle jak. Dowożenie rezultatów jest naszym wspólnym obowiązkiem. Szósta zasada to zasada odpowiedzialności. Jeśli coś deklarujesz, dowozisz to do końca. Twoje słowo musi mieć wartość i właśnie na tym polega zaufanie w biznesie. Siódma zasada to biznes zaczyna się od ciebie w dół. To twój biznes i twoja odpowiedzialność. Ja ci pomagam, jestem dla ciebie wsparciem, ale to ty rozwijasz swój zespół i budujesz swoje wyniki. Ósma zasada brzmi: nie mierz innych swoją miarą. To, że ty dajesz z siebie sto dziesięć procent, nie oznacza, że inni również tak muszą. Każdy ma swoją drogę, swoje tempo i swoje granice. Twoim zadaniem nie jest tworzenie kopii siebie, tylko pomoc drugiej osobie w budowaniu własnej osoby i własnej marki, tak by ona nie była kopią ciebie, a właśnie była najlepszą wersją samej siebie. Dziewiąta zasada to zasada trzech szans. Zawsze daję i wymagam. Jeśli trzy razy nie zawiedziesz, czwartej szansy nie ma. Po prostu biorę kolejną osobę do współpracy. Według mnie to buduje szacunek i poczucie, że ta moja pomoc jest wartością, a nie czymś, co jest dostępne bez końca. I dziesiąta zasada to zasada wspólnej pracy w terenie. To dla mnie kluczowa zasada, ponieważ od początku ustalamy bliski i daleki cel. Wybieramy konkretne dni tygodnia na działanie oraz pracujemy w parze. Lider według mnie powinien schodzić w teren razem z nową osobą, ale nie po to, by robić coś za nią. Lider jest przy osobie, wspierając ją, pozwalając jej popełniać błędy i odnosić jej sukcesy, a przede wszystkim po to, by wytłumaczyć konteksty sytuacyjne na bieżąco. No bo wielu rzeczy po prostu nie da się nauczyć tylko na szkoleniu. Dobra, po zasadach teraz czas na prawdziwą bombę, z którą obstawiam, że dużo osób się utożsami. W pracy z nową osobą czyhają dwie pułapki, które mogą zniszczyć jej potencjał i Twój czas. Pierwsza to syndrom dobrej cioci, czyli postawa w stylu zostaw, ja to zrobię lepiej, tak? Czemu? Bo zrobię to lepiej. <laughs> No i to jest ogromny błąd. Dlaczego? Bo kiedy tak robisz, odbierasz swojemu potencjalnemu liderowi możliwość zebrania cennego doświadczenia. Odbierasz mu szansę na praktykę, a co za tym idzie, uczysz go bierności. Zamiast kreować aktywnego, świadomego lidera, wychowujesz kogoś, kto czeka, aż ty wszystko zrobisz za niego. A więc daj ludziom przestrzeń i pozwól im działać, nawet jeśli na początku nie robią tego idealnie.
Druga pułapka to syndrom wolontariusza, czyli robienie wszystkiego za darmo zamiast biznesu. Zamiast być liderem, stajesz się opiekunem turnusu na wycieczce. Wycierasz ludziom noski, troszcząc się o każdego tak, żeby każdy był zadowolony, a ty poddajesz się dodatkowo każdej opinii i starasz się każdemu dogodzić. Prawda jest taka, że nigdy nie będzie tak, że wszyscy będą zadowoleni. Twoim zadaniem jest inspirować, prowadzić i wyznaczać kierunek, a nie wyręczać i podporządkowywać się każdemu. A teraz taka ciekawostka i to jest coś, o czym prawie nikt w tej branży głośno nie mówi. Ja nazywam to datą ważności zaangażowania danej osoby. No, jest tak w życiu, że nic nie trwa wiecznie i tak samo jest z ludzkim zaangażowaniem. Każdy człowiek ma swój własny termin ważności zaangażowania w biznes. Dla jednych jest to miesiąc, dla innych rok, a dla innych nawet dwadzieścia lat. I to jest normalne. Jako lider nie możesz oczekiwać, że dana osoba na zawsze będzie działała tak, jak w swoim szczytowym momencie. A w życiu ludzi są różne etapy, no bo zmieniają się priorytety, pojawiają się kryzysy. Ja sam, będąc w biznesie ponad dwanaście lat, dwa razy przechodziłem wypalenie. Co wtedy możesz zrobić? Po prostu kiedy masz osobę zaangażowaną, idź z nią możliwie jak najdalej w planie marketingowym. I pamiętaj, im dalej dojdziecie razem, tym trudniej będzie jej rozstać się z tym biznesem, nawet w chwilach kryzysu. A na koniec kluczowy element, twoja własna postawa. Twój zespół to twoje lustrzane odbicie. Jeśli spojrzysz na ludzi w swoim zespole, zobaczysz dokładnie odbicie tego, jaki jesteś ty jako lider. Jesteś tak mocny, jak twoje najsłabsze ogniwo. To, jaką masz postawę do tego biznesu, co pokazujesz ludziom, czy jesteś tylko niewolnikiem tego biznesu, czy tworzysz jednak równowagę w życiu, to właśnie inspiruje twój zespół. Czy tworzysz styl życia, który inni chcą mieć? Ludzie duplikują wszystko. I twoje dobre nawyki, i twoje złe przyzwyczajenia, i twoją dyscyplinę, i twoje wymówki. Dlatego pamiętaj, technicznie ja wiem, że ludzie rejestrują się w danej firmie, ale prawda jest taka, że zapisują się do ciebie. Ludzie kupują po prostu ciebie, w sensie tego, kim jesteś, jakim jesteś człowiekiem, co robisz, jak działasz, jaką masz wizję i dokąd idziesz. Jeśli ludzie kupią ciebie, kupią wszystko, co im zaproponujesz. Dlatego zadbaj o swoją własną postawę i bądź dla nich wzorem. Na koniec zostawiłem sobie prawdziwą bombę, taką refleksję, która całkowicie zmieniła mój sposób patrzenia na ten biznes i na prowadzenie ludzi. Pamiętasz, jak wcześniej opowiadałem o tym, że zamiast kreować liderów, tworzyłem tak zwane gapy marketingu sieciowego? Otóż miałem w sobie ogromny problem, który wynikał z tego, kim po prostu jestem. Zawsze miałem dobre serce i czułem ogromną chęć pomagania, dopieszczania innych, sprawiania, żeby ludzie byli zadowoleni.
I to w marketingu sieciowym w pewnym momencie zaczęło być moją zmorą, bo zobaczyłem, że czasem bardziej mi zależy na czyimś sukcesie niż na tej osobie. To mnie frustrowało, kosztowało dużo stresu, bo ktoś deklarował, że mu zależy, a potem nie podejmował działań. A ja chciałem pomóc wszystkim. Jeśli miałem dziesięć osób w zespole zaangażowanych, brałem sobie do głowy, że muszę pomóc wszystkim dziesięciu. Wmawiałem sobie to i wyniszczałem się od środka. I wtedy ponad dziesięć lat temu na jednym ze szkoleń usłyszałem jedno zdanie, które jeden z prowadzących powiedział tak, jakby wtedy mówił tylko do mnie, a tam było z trzysta czy czterysta osób. Wszystkim nie pomożesz, możesz pomóc tylko tym, którzy naprawdę tego chcą. Te słowa weszły we mnie tak mocno, że zmieniły całkowicie moje podejście. A wtedy zrozumiałem, że najpierw mam pomóc sobie, zadbać o swoją energię, a potem pomagać innym, ale tylko tym, którzy mają w sobie prawdziwą determinację. Moją rolą nie jest zbawiać świat. Drogi liderze, twoją misją nie jest uszczęśliwiać wszystkich. Twoją misją jest tworzyć przestrzeń dla tych, którzy naprawdę chcą, a dla reszty być po prostu wzorem i latarnią, którą mogą zobaczyć. A największą nagrodą, jaką możesz dostać, jest widzieć sukces swoich podopiecznych, widzieć, jak się rozwijają, jak rozwijają swoje skrzydła. To jest prawdziwa nagroda, której nie da się kupić za żadne pieniądze. I tego Ci życzę, tego poczucia, że to, co robisz, ma naprawdę sens i to, co robisz, wnosi wartość do życia innych ludzi. Powodzenia!